Dziękuję bardzo. Zacznę od tortu od mojego brata i zdmuchnę świeczkę. Oj, odleciała. A co to jest? Skorupka? Ochyda. Nie będę tego próbować. O, ale zdmuchnę świeczki na torcie od babci. Chcę kilogram lodów, ciasta i wszystkiego najpyszniejszego. Hurra! Babciu, a co ty tam robisz? Ciesz się, kochanie. Dziękuję. Ten tort wygląda bardzo smacznie. Chcę go szybko spróbować. Wow! Oj, a co to za trawa? Mięta? Ble, nie lubię tego. Został mi tylko tort od szefa. Ojej! Jakie to słodkie! Dziękuję, bardzo mi miło. Spróbuję kawałek. Mmm, pyszności. Szefie, twój tort jest najsmaczniejszy. A tak! Hurra!